Z Ewangelii według świętego Marka. Gdy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne. Jezus w ciemności wychodzi na pustynię. Dzisiejsza Ewangelia bardzo pięknie pasuje do święta, które przeżywamy tu na Jasnej Górze i we wszystkich klasztorach paulińskich. Do święta świętego Pawła, pierwszego pustelnika, który dziewięćdziesiąt lat swojego życia spędził na pustyni. Ta pustynia, ciemność, brak obecności, żadnego pocieszenia, ym, żadnej pomocnej dłoni, samotność, sam na sam z Bogiem, to jest właśnie ideał życia paulińskiego, ideał życia eremickiego. Oczywiście tu na Jasnej Górze trudno to pewnie zauważyć, bo gdzie tutaj znaleźć pustynię, gdzie tu znaleźć samotność, ciszę, gdzie znaleźć to sam na sam z Bogiem. A jednak w dzisiejszej Ewangelii napisano, że Jezus wstał i wyszedł na pustynię. To znaczy tylko tyle, że także On musiał jej szukać, że także dla Niego ona była czymś ważnym i czymś, do czego musiał dążyć, czymś, co nie zostało mu łatwo dane, czymś, do czego tęsknił, czego pożądał, czego poszukiwał i co być może nie zawsze udało mu się odnaleźć. Pustynia serca, wtedy, kiedy jest ciemno. Pustynia, na której Bóg zaczyna mówić zupełnie inaczej niż na co dzień. Pustynia, na której Bóg mówi bardzo, bardzo cicho. Tak cicho, jak cichy jest szelest osuwającego się piasku. Tak cicho, jak ciche są gwiazdy na pustyni. Kto widział gwiazdy na pustyni, a można to pięknie zaobserwować, gdy wchodzi się w środku nocy na górę Synaj. Kto to widział, ten wie, że Bóg czasami jest dosłownie na wyciągnięcie ręki, że Boga można objąć, przytulić, że człowiek czasami czuje się w ciemności tak, jakby szedł z Bogiem ramię w ramię i jakby z Nim mógł rozmawiać. To bardzo rzadkie uczucia, jednak zdarza się. Mogę o tym zaświadczyć. Pustynia. Czasami bardzo potrzebna i dlatego życzę Wam czasami pustyni, wtedy, gdy Bóg na pustynię powołuje. Do zobaczenia jutro.